Cześć, witajcie na kanale megadyskont kropka p l i zobaczcie, dzisiaj ponownie mamy odcinek z grami, a tym razem będzie to gra, która się nazywa Łakocie Babci, więc zrobimy sobie taki mały wyścig o ciasteczka. Dobra?
Mm, tak.
No to zaczynamy się ścigać. Spójrzcie, rozpakowałyśmy właśnie pudełko i kto był w środku?
Babcia!
Babcia. Babcia jest jeszcze w częściach, patrzcie.
Słuchajcie, była babcia. Tak, trzeba ją złożyć do końca.
Właśnie, babcia siedzi na fotelu.
Babcia śpi, babcia otwiera oczy.
O, tutaj.
Tak.
Zajmuje sobie miejsce i będzie pilnować. O, tacki ze słodyczami.
Ciastek.
Właśnie, a dokładnie to ciasteczek. Tu mamy dwanaście ciasteczek i będziemy próbowali zabrać ciastka babci. To chyba nie nowość, to wszyscy zabierają babci ciasteczka.
No jasne, że tak.
No jasne.
Moja babcia nawet chowa czasami.
No, ta babcia nie chowa, babcia trzyma na kolanach i myśli, że nikt ich nie znajdzie. Chyba jeszcze nie wie, że się myli, nie?
O.
Ej, to szczęka!
Aha!
No, <laughs> ale nie szkodzi.
Pomyłka.
Babcia potrzebuje szczęki.
Dobra, nie wkładamy chyba wszystkich, co? Czy wszystkie wkładamy?
Słuchajcie, zębami do góry, o. Ho, i szczęka. Dobra, na razie tyle wystarczy.
Wszystkie wkładamy? No bo się nie zmieszczą.
Nie. A, i jeszcze mamy koło losujące.
Właśnie, najważniejsze.
Bez niego się nie rozpocznie gra. Nie chce się wskazówka. O, obraca się. No to możemy rozpoczynać. Runda pierwsza. Babcia właśnie usypia na swoim fotelu i pilnuje już ciastek. A my, jak będziemy chcieli ukraść jej ciasteczko lub też będziemy musieli oddać ciasteczko, to wtedy musimy odpowiednią ilość razy przycisnąć przycisk przy jej fotelu, tak aby się nie obudziła. Bo jak się ojejka obudzi, to będzie trzeba oddać jej wszystkie ciasteczka. Popatrzcie, tu mamy koło losujące, mamy na nim różne pola. Zielone pole oznacza, że, że musimy spróbować zabrać babci ciasteczko. Cyferka obok oznacza, ile razy wtedy należy nadusić przycisk, który jest przy babcinym fotelu. Fioletowe koło, pole oznacza, że musimy oddać babci ciasteczka. Takie przekreślone kółko oznacza, że omija nas kolejka. A tutaj mamy jeszcze takie, taką dwójkę ludzików. Jeden ma zadowoloną minę, drugi już trochę mniej, ponieważ ten gracz, na które, który wylosuje to pole, będzie mógł zabrać dowolnemu uczestnikowi gry dowolne ciasteczko. Babcia na razie siedzi sobie na fotelu, teraz ją położymy, żeby usnęła i wtedy będzie nam prościej ukraść jej ciasteczka. To teraz rozpoczynamy pierwszą rundę. Jako pierwsza będzie losować Monia. Proszę, koło losujące.
Mm, dałaś mi, zobaczcie.
No, próbuj szczęścia swojego.
Tak wygląda koło.
Dobra, losuj.
Próbuję. Uwaga.
Zielone pole to może kraść ciasteczko. Fioletowe to trzeba oddać ciasteczko. Ale najpierw musisz jakieś ukraść, żeby oddać ciastko. No. I o, <gasps> zielone pole dajesz.
Zielone pole, słuchajcie.
Kradniesz jedno ciastko.
Pokazuję, pokazuję zielone pole.
Pokaż. Nie oszukuję, naprawdę ma zielone pole.
Trzy razy.
I trzy razy musi przycisnąć przycisk, ale babcia musi spać.
Musi spać. Właśnie, zapomniałyśmy o tym.
Już śpi. Dobra, babcia śpi, kradnij ciastko, ale przycisk jeszcze. Trzy razy dajesz.
Udało mi się?
<laughs> No udało jej się. Ukradłaś pierwsze ciastko. Teraz ja losuję.
No, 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 no.
I co ja mam? Też trzy razy przycisk. I kradnę ciasteczko. Sobie spójrzcie.
Kradnij.
O, uhuhu, widzicie? Dobra, kradnę jej ciastko. Ja chcę, to czerwone mi się podoba. <laughs> Babcia się obudziła, no nie!
No nie.
I muszę jej oddać wszystkie moje ciastka, czyli nawet to pierwsze, którego nie zdążyłam ukraść.
No widzisz.
No proszę, śpi znowu. Dobra, babcia poszła spać, a Monia może losować kolejny raz, żeby zdobyć następne ciastko. To gramy dalej.
Tak, już się nie mogę doczekać.
Losuj ciastko.
Uwaga, uwaga.
Hmm, ja bym chciała chociaż jedno ukraść babci.
Losuję. Mm.
Dajesz. I, i, i... I co?
Trzy razy na zielonym. Spójrzcie.
No. Ciastko i dajesz trzy razy.
Boję się.
No nie, ja jestem następna.
O! Jest! Udało mi się.
A wygrywa ten, kto zbierze ciast po jednym ciastku z każdego rodzaju. No dobra, teraz ja. Ja chcę chociaż jedno ciasteczko, no. No nie, a muszę oddać trzy ciastka.
No ale niestety nie masz.
Znaczy jedno ciastko, ale trzy razy nadusić przycisk, więc nie mam czego oddać. Proszę.
Mm, dziękuję. Uwielbiam grać z tobą w gry, wiesz?
Losuję jeszcze raz. Czemu ja zawsze przegrywam? <laughs>
Nieprawda, ostatnio wygrałaś w dwie gry.
No dobra, raz tam wygrałam. <laughs> Czy dwa?
Uwaga.
No nie, znowu zielone pole.
<gasps> Trzy razy i zielone pole, spójrzcie. Ojej, strzałeczka mi się przykręciła.
Przekręciła się.
O!
Losuj.
Dobra, zabieram precelka.
Ciastko i trzy razy.
Raz, dwa, trzy.
<laughs> Hej! Ile ci jeszcze brakuje? Jakie ciastko jeszcze musisz mieć?
Właśnie nie wiem, czekaj, bo tutaj te wy wypadły.
Biszkopta, zostaw! Nie kradnij! A tu jeszcze jest, na nogach ma.
Ale tutaj one wypadły, mi o to chodzi.
Dobra. Dobra. Hej! O, ja też mam wreszcie zielone pole i trzy razy, widzicie?
I trzy razy?
O, tak było, żeby nie było.
Mm.
Zobaczcie, tak jest. No i teraz oczywiście. <laughs> Dobra, ukradła mi ciasteczko. Ha, udało mi się.
Ale teraz chyba mi wystrzeli, wiecie?
Proszę.
Coś tak czuję, że chyba stracę.
Tak, teraz jej będzie musiała oddać wszystkie ciasteczka. I...
Uwaga.
I ile?
<gasps> Zabieram i tylko raz.
I jeden raz.
Ojeny. Dobra.
No, dawaj, kradnij. Kradnij ciastko. <laughs> Oddaję wszystkie ciastka.
A było tak blisko.
Oddaję wszystkie ciastka.
No nie.
No, a mi zostaje niebieskie.
Oddaję wszystkie ciasteczka, niestety.
Ha, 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 ha.
Hmm. Oj, babciu.
Dobra, wrzuć babci.
O.
Babcia niech idzie spać. I gramy dalej. To teraz moja kolej. Dawaj, dawaj koło. Hmm. No już myślałam, że mi nie chcesz dać.
Hmm.
Dobra, ha, teraz ja. Dobra, i losujemy, losujemy. Ha, jeden raz tylko przyciskam i kradnę ciasteczko. To ja teraz chcę precla na przykład. Ha, ukradłam.
Uh, udało ci się, teraz ja.
Mam już dwa ciasteczka. Uhuhuhu. Jeszcze mi brakują dwa.
Uwaga.
Biszkopt i to takie czerwone.
Oddaję ciasteczka, ale niestety nie mam ciastek, proszę.
Ha, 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 ha. Ja kręcę.
A było już tak blisko.
Widzisz? Było blisko. Ha, ale dobrze. Jest jakaś sprawiedliwość. O trzy razy muszę przycisnąć.
Trzy.
O, spójrzcie.
Uhuhu.
Trzy razy przyciskam i kradnę jedno ciastko. To teraz tego nie mam.
Ha! Ukradłam, udało się.
Mm.
Udało się. Jeszcze jedno ciastko, jeszcze jedno ciastko.
Miałam taką samą sytuację.
Oj, babci wyleciały zęby. <laughs> Szczękę zgubiłam, popatrzcie. Zaraz jej naprawię. O nie. Dobra, nie chcę jej rzucić szczęka.
Jedno ciasteczko i raz klikam.
Co masz?
O, spójrzcie.
No, to dawaj, klikaj raz. I ciastko.
Uh, udało mi się.
Teraz ja, ja się boję, bo jak wylosuję, to pewnie babcia się obudzi.
Przekazuję ci.
Ups, <laughs> kółko mi ucieka. Koło losujące. O nie, muszę oddać jedno ciastko.
Ha, pokaż ładnie, pokaż.
Hmm, no zobaczcie, jest fioletowe. O, muszę oddać jedno ciastko, to ja oddam precla i na duszę raz.
Mm, no niestety. Uh, nie obudziła się.
Ha, proszę, <laughs> dałam radę. Cały czas mam dwa ciastka.
Ja mam jedno.
Hmm, jakoś daleko mi do tej wygranej. Ha, też oddaję jedno ciastko, jedno ciastko. <laughs> To oddałaś wszystkie.
No cóż.
Babcia się obudziła. Włożymy babci z powrotem ciasteczka. Bo Monia coś obudziła babcię, słuchajcie. Babcia jest na ciebie wyczulona.
Tak.
Pilnuje, wie, że Monia się skrada i chce jej ukraść ciasteczko.
Pilnuję wnuczki.
Mhm, dlatego.
Mm, jest mi smutno.
A ja mam, ha, tylko raz klikam i kradnę ciastko.
A jeszcze...
To ja chcę precla. Ha, ukradłam.
Ha?
Hu, hu, hu. Jeszcze jedno ciastko, jeszcze jedno ciastko. I wygrałam.
Oj.
No, dawaj, kręcisz. I co tam masz?
Oddaję ciastko, no, no niestety nie mam.
Nie, oddajesz ciastko.
Twoja kolej.
Moja kolej. Hmm. Ale miałaś raz kliknąć, nie?
Aha, no tak.
Ale to i tak mi się nic nie stało.
Przepraszam, ale to i tak.
O, a ja tracę kolejkę, spójrzcie. Wylosowałam to takie czerwone kółko przekreślone, proszę.
Uuu. Mm, tak mi smutno.
No to nic nie robię. To teraz Monia dwa razy.
Kurde.
Wykorzystaj szansę. Kradnij ciastka, kradnij ciastko. O, jedno ciastko i tylko raz przycisk.
<gasps> Raz!
No, dajesz.
Uh, mam.
Uhuhu, jeszcze raz dajesz, no bo ja bez kolejki jestem.
Aha, no tak.
Smuteczek. I... I ile?
<gasps> Trzy razy muszę kliknąć.
Trzy razy. A ukradłaś moje ciastko, ja je chciałam. Klikaj.
No nie, no nie mogę.
<laughs> Oddaję ciastka.
No nie.
Babcia cię nie lubi.
No nie mogę, już tak było fajnie, no.
Babcia cały czas pilnuje. Widzisz, wie, że chcesz jej zabrać ciasteczko.
I ja już zęby zgubiłam, spójrzcie.
Włóż jej szczękę, dawaj. Dawaj babci szczękę. Uuu, babcia ruszyła zębami. O, dobra. Babcia idzie spać. I teraz ja.
Masz.
Uwaga. Kręcę, kręcę, kręcę i... O trzy razy klikam i biorę ciastko.
Trzy.
Brakuje mi, mi to czerwone brakuje. Zabieram to i... <laughs> Wygrałam! Uhuhu. Mam cały komplet ciasteczek. Udało mi się zebrać wszystkie.
No cóż.
Wszystkie, po jednym ciastku z każdego rodzaju. I babcia się nie obudziła, więc wygrywam.
A było tak blisko.
No tak, Monia była dzielnym przeciwnikiem, muszę przyznać, ale babcia chyba po prostu słyszała, że jesteś blisko, że się skradasz, że czaisz się na jej świeżo upieczone ciasteczka i chcesz je zjeść.
Było. O, zrobiłam się głodna przez te ciasto.
Ojej. Mamy nadzieję, że gra Wam się spodobała. Jak widzicie, babcia niby sobie słodko śpi, niby wcale nie patrzy, w ogóle nic nie wie, ale jak tylko spróbujecie jej ukraść ciasteczko, to babcia się obudzi.
Właśnie. Ale przychodzi co do czego. Tak i...
I wtedy co? Musicie oddać wszystkie ciasteczka.
Hmm, tak jak ja.
Nie weźmiecie nawet gryza. Tak długo jak się ona dusza babci.
Tak jak ja.
<laughs> Znowu, właśnie widzicie, jak się idzie przestraszyć. Babcia jest naprawdę czujna.
Ciu, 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 ciu.
O, tym razem nawet nie zgubiła zębów. <laughs> No i pilnuje ciastek i nie ma, że tak łatwo się jej ukradnie ciasteczko.
No, nie wyleciały. No.
Nie ma, nie ma. To się tylko wydaje, że jest tak prościutko, a jak jesteś już blisko końca, tak jak Monia, przecież wygrałaby ze mną za pierwszym razem, to co?
No właśnie, już było tak blisko, kurczę.
To babcia się obudzi.
Zawsze musisz mieć szczęście, wiesz?
<laughs> A tylko troszeczkę i to na końcu tak naprawdę.
Mm.
No, no dobrze.
Może następnym razem będzie lepiej.
Właśnie. Wy sami koniecznie spróbujcie zagrać sobie w tą grę i spróbujcie ukraść babci ciastka.
Tak.
Na żywo to pewnie wygląda trochę lepiej, w sensie, że na żywo prościej byłoby wam ukraść babci ciastko.
Mhm.
W sumie nawet byście chyba nie musieli kraść, bo babcie mają to do siebie, że same dają ciastka.
Tak, no, tylko dają.
Przychodzą i wręcz wmuszają te ciastka, żeby je jeść, jeść i jeść. <laughs> Dokładnie. I jeszcze dokładka i więcej ciasteczek i jeszcze więcej ciasteczek.
Tak, i
W komentarzu napiszcie nam koniecznie, czy też tak sądzicie, że babcie właśnie tak wmuszają wręcz te słodycze.
koniecznie. I czy kochacie swoje babcie?
O, i na, o, pozdrówcie może swoje babcie, tak będzie fajnie.
Nie. Tak.
Pozdrówcie babcię, napiszcie, jak babcia ma na imię i pozdrówcie babcię.
O.
Albo dwie babcie nawet.
Albo właśnie.
Albo więcej babci, wszystkie babcie, które chcecie.
Albo nawet prababcie, babcie, wszystkich.
Prababcie, wszystkich, ale pozdrawiajmy babcię może.
Mhm.
I koniecznie właśnie to nam napiszcie w komentarzu. Jeżeli ta babcia Wam się spodobała, tak samo jak i ciasteczka, zostawcie kciuki w górę, kciukasy, pamiętajcie o kciukasach, a także zasubskrybujcie kanał o tutaj.
Tu.
I do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!
Pa!